Uwaga, materiał nie zawiera żartów dotyczących rozmiaru, zmniejszania się i tak dalej. To prawdopodobnie jedyna recenzja w sieci pozbawiona tych kiepskich żartów. Zapraszam do oglądania. To nie będzie długa recenzja, z dwóch powodów. Po pierwsze, cały wstęp i background, kim jest ta postać, kto pierwotnie pracował nad tym filmem i tak dalej, trafiły do osobnego materiału. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o samym Ant-Manie, także tym komiksowym, to zapraszam do poprzedniego wideo na kanale. Jedna rzecz, o której zapomniałem wtedy wspomnieć, to fakt, że w tym momencie pierwszy zeszyt Ant-Mana Nicka Spencera jest dostępny w Marvel Unlimited, więc jeśli chcecie sprawdzić sobie ten zeszyt, możecie spróbować tej opcji. Więcej o usłudze Marvel Unlimited znajdziecie w tym poście na blogu. Drugi powód, dla którego nie będę się tutaj specjalnie rozgadywał, to fakt, że Ant-Man jest po prostu dobry. No, wpisuje się w ten średni, solidny poziom drugiej fazy Marvel Cinematic Universe, gdzie mamy pełno filmów dobrych, choć nie jakoś tam specjalnie wybitnych, w swojej kategorii oczywiście. Nowy film Marvela, tak dobry jak ostatni Kapitan Ameryka czy Guardians of the Galaxy nie jest, ale na pewno przebija pod wieloma względami takie produkcje jak Avengers Age of Ultron, Thor The Dark World czy Iron Man trzy. I żeby nie była to kolejna identyczna recenzja, jakich pewnie znajdziecie setki w tym momencie w sieci, powiedzmy sobie zatem, w jaki sposób film Peytona Reeda, a dziecko Edgara Wrighta, przewyższa swoich poprzedników z Marvel Cinematic Universe. Od Avengers Age of Ultron na pewno różni go to, że Ant-Man to film na znacznie mniejszą skalę i który choć osadzony jest w filmowym uniwersum Marvela, to nie sprawia wrażenia, jakby był tylko odcinkiem wielkiego serialu. Dzięki temu, w przeciwieństwie do filmu Whedona, najnowsza produkcja Marvela nie jest wcale węzłem gordyjskim rozmaitych potrzebnych i niepotrzebnych wątków, a raczej prostą, czytelną i łatwą w śledzeniu fabułą. Na dodatek łączącą dość sztampowe origin story z elementami świeżymi i nowymi dla tego rodzaju filmów. Całość oparto nie tyle na klasycznych schematach superhero movies, jak mogłoby się wydawać, ale na heist movies, czyli takich filmach, gdzie wszystko kręci się wokół finałowego, wielkiego skoku, włamania, napadu, jak zwał, tak zwał. Jak w Ocean's Eleven, tyle że z domieszką kina szpiegowskiego w stylu Mission Impossible. Kiedy już zapoznamy się z bohaterami, w tym naszym niezbyt heroicznym, ale sympatycznym protagonistą, który będzie musiał wzorem rozmaitych superhero movies szybko dorosnąć do swojego kostiumu, zaczyna się wówczas klasyczny schemat heist movie. Zbierana jest ekipa, informacja o miejscu skoku, czynione są rozmaite przygotowania, aż w końcu mamy finałową akcję, gdzie oczywiście coś musi pójść nie tak. I bardzo mi się to podoba, bo moim zdaniem jedyną opcją, by superbohaterskie kino nam się nie znudziło, jest właśnie porzucenie superhero jako takiego sztucznego gatunku i filmy z superherosami powinny same wpisywać się w rozmaite style i gatunki, no bo pozwala im na to różnorodność samych bohaterów. I widać, że Marvel próbuje to robić. Czasami niestety trochę zbyt zachowawczo, ale jest to zdecydowanie właściwa droga.
Nic dziwnego, że najlepiej oceniane filmy fazy drugiej to te, które właśnie gatunkowo wyróżniają się na tle pozostałych i celują w pewną dobrze kojarzoną stylistykę. Nie mam pojęcia, jak wypadnie Civil War, ale liczę na przykład, że Doctor Strange nawiąże do psychodelicznych horrorów, tak jak Ant-Man czerpie z heist movies, Guardians of the Galaxy ze space opera i tak dalej. Ale to taka dygresja, także wróćmy do tematu. Od Thora dwa różni Ant-Mana humor. Ten jest tutaj również obecny w konkretnej ilości, tak jak w przypadku filmu Alana Taylora, ale o ile tam bywał dość wymuszony i oparty w zasadzie wyłącznie na kontraście między postacią nordyckiego boga, a bardzo przyziemnym otoczeniem, w jakim się znalazł, tak w Ant-Manie żarty są na po prostu wyższym poziomie. Mamy humor sytuacyjny, słowny, mamy charakterystyczny dla Edgara Wrighta humor wynikający ze sposobu kręcenia, czyli z jakichś zaskakujących ujęć czy sposobu prowadzenia narracji, jak na przykład w opowieściach Lewisa. Zresztą sam Lewis jest strasznie ciekawą postacią. Jest to członek zespołu włamywaczy składającego się z chodzących stereotypów etnicznych. Postać będąca przede wszystkim klasycznym elementem comic relief, tak jak na przykład Darcy w Thorze, jakimś cudem wcale nie irytuje, mimo że gada od rzeczy i głupkowato się uśmiecha przez cały film. Może to charyzma aktora, który swoją drogą ma na koncie naprawdę dobre role, a może to sposób pisania tej postaci, bo gdy jej się przyjrzysz, to wygląda na to, że wcale nie jest aż tak jednowymiarowa. Poza tym jest to bohater wyjątkowo kompetentny i potrzebny, wiadomo co tutaj robi. W przeciwieństwie do wspomnianej Darcy. Co nam jeszcze zostało? Um, Iron Man trzy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym filmie Tony Stark uczył się być herosem bez zbroi. Próbował odnaleźć swoją tożsamość poza tym swoim technicznym arsenałem. Przynajmniej o tym ten film próbował być, bo trochę mu to nie wyszło z uwagi na rozmaite scenariuszowe wpadki. No i Scott Lang to też jest facet bez supermocy, zaopatrzony jedynie w metalowy hełm i technologię, tym razem chemiczną. I on też musi tutaj stać się przede wszystkim lepszym człowiekiem, lepszym bohaterem, niezależnie od kolorowego kostiumu. Tyle że tutaj to wypada o wiele bardziej przekonująco, bo Scott Lang ma jasny i czytelny cel. Chce być częścią życia swojej córki, chce być superbohaterem przede wszystkim dla niej. I to jest coś, z czym można się łatwo identyfikować. Coś, co jest siłą napędową tej postaci także w komiksach i coś, co nieustannie działa. I naprawdę pozwala to zrozumieć, kim jest nasz protagonista, w przeciwieństwie do Tony'ego Starka i jego problemów związanych z tym, że terroryści, których sam zaprosił, rozwalili mu wielką willę. Byłem naprawdę ciekawy, jak film Peytona Reeda odda ten urok i specyfikę postaci Scotta Langa na wielkim ekranie. I można powiedzieć, że wyszło to naprawdę bardzo dobrze. Do tego jednak doszły również bardzo fajnie poprowadzone wątki relacji z Hankiem czy Hope Pym. Wszystko wypada zdecydowanie naturalnie, jakoś tak bezpretensjonalnie, co jest naturalnie dużą zasługą świetnie obsadzonych aktorów. Mógłbym pochwalić w zasadzie wszystkich, ale szczególne wyrazy uznania otrzymuje Paul Rudd, wiarygodny zarówno w roli kochającego ojca, jak i gościa w kostiumie bezczelnie wbijającego na teren siedziby Avengers.
Sarkastyczny Michael Douglas i Abby Ryder, która była naprawdę fantastyczna jako mała Cassie Lang. Dawno nie widziałem tak dobrego występu dziecięcego aktora. Nagrodą publiczności naturalnie obdarowany zostaje Michael Peña za rolę Louisa. Żałuję natomiast, że rola Darrena Crossa tak szybko przestała być interesująca. Corey Stoll naprawdę dawał radę na początku, kiedy musiał grać tego pewnego siebie, zimnego, pozbawionego skrupułów biznesmena mordującego baranki i ludzi, no ale potem coś w nim pęka i wylewają się wszystkie frustracje i kierowany jest oczywiście żądzą zemsty. I niby mamy ku temu powód, jest to umotywowane i wyjaśnione, ale sprawia to, że cały wątek wygląda po prostu jak powtórka z pierwszego Ironmana. Jeśli już przy bohaterach jesteśmy, to zastanawiałem się, jak wypadnie postać Hope Pym, która od samego początku wyglądała jak naturalny i w zasadzie jedyny kandydat do założenia stroju Ant-Mana. Obawiałem się trochę, że film przedstawi nam tutaj obraz takiej kompetentnej, silnej kobiety, tylko po to, żeby zaraz usunąć ją trochę w cień, żeby zrobić miejsce dla męskiego bohatera. Ale nie, film nie tylko nie ukrywa, że Hope powinna być w tej roli, ale wręcz robi z tego ważny wątek całej historii. Do tego dostajemy jakieś dziesięć powodów, dla których to Scott Lang właśnie musi założyć kostium Ant-Mana, a poza tym na koniec filmu Byłem zatem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak tę kwestię rozwiązano. W ogóle choć Ant-Man to z pozoru taki prosty, zabawny, nieskomplikowany film, nie bojący się korzystać z rozmaitych gatunkowych klisz, to mimo wszystko jego scenarzyści, i mam na myśli oryginalnych scenarzystów, ale nie wnikajmy w szczegóły, zadali sobie trud, by nadać tym bohaterom odrobinę takiej głębi, takiej niejednoznaczności. Najlepszym przykładem jest Hank Pym, którego ocena w trakcie trwania filmu cały czas się zmienia, im więcej faktów o jego życiu i motywacjach wychodzi na jaw. I wciąż możemy nie zgadzać się z jego poglądami czy decyzjami, ale przynajmniej wiemy, skąd się biorą, co nie zawsze jest oczywiste w tego typu filmach. Na koniec słówko o warstwie audiowizualnej. Ta prezentuje się całkiem okej. Może nie robi wrażenia samą jakością, bo widywałem już lepsze C G I i efekty specjalne, ale kreatywnością już jak najbardziej. Przeskakiwanie z mrówczego rozmiaru do tego normalnego wypada dokładnie tak fajnie, jak mogliście widzieć na trailerach. Do tego masa humoru bierze się właśnie stąd. I to są takie moje wrażenia z Ant-Mana w dwa D. Tak się złożyło, że niedługo potem wybrałem się również na wersję trzy D. I choć na początku nie spodziewałem się, że będą jakieś wielkie różnice w odbiorze, tak mimo wszystko po seansie muszę powiedzieć, że wersja trzy D rządzi. Jeśli nie macie problemów z oglądaniem filmów trzy D, polecam jednak iść na tę właśnie wersję, bo dorzucenie choćby tej namiastki trójwymiarowej perspektywy naprawdę wzbogaca odbiór scen, przede wszystkim tych, gdy nasz człowiek mrówka zmniejsza się do rozmiaru owada. Fantastycznie wypada natomiast muzyka. Ścieżka dźwiękowa to czołówka filmów Marvela, w zasadzie ustępująca chyba tylko świetnemu motywowi przewodniemu Avengers, przynajmniej moim zdaniem. Okej, miało być krótko, a wyszło jak zwykle, także powiem tak, Ant-Man to dobry film.
Bardzo dobry nawet. Wreszcie kolejny po Mad Maxie blockbuster, który mogę wam z czystym sumieniem polecić. Co ważne, nie jest to film, który spodoba się tylko fanom komiksów, dlatego możecie śmiało zabrać nań znajomych, którzy w M C U nie gustują. I choć nie jest to jakaś przełomowa produkcja, nie jest to film, który będziecie chcieli oglądać raz po raz i który będziecie wspominać przez długie lata, to seans w kinie będzie pewnie jednym z waszych przyjemniejszych kinowych doświadczeń tego lata. Film Peytona Reeda po prostu nie stawia sobie poprzeczki zbyt wysoko, ale dzięki temu ją bez problemu pokonuje, a my w efekcie dostajemy produkcję, która udowadnia, że Avengers Age of Ultron to była chwilowa zadyszka i zmęczenie materiałem. Swoją drogą, taki temat do dyskusji. Czy gdyby powstał ewentualny Ant-Man dwa, to powinien za niego odpowiadać dalej Peyton Reed? Moim zdaniem, z całym szacunkiem dla Peytona Reeda, ale niespecjalnie, bo wszystko wskazuje na to, że najlepsze, co Ant-Man ma do zaoferowania, to efekt prac Edgara Wrighta właśnie. Więc aż strach pomyśleć, jak dobry byłby ten film, gdyby pozwolono Wrightowi pracować z nim do końca. Tyle, że wtedy pewnie mało kto by go obejrzał. Gdybym miał podać jakiegoś kandydata, który nie będzie Edgarem Wrightem, to postawiłbym na Guya Ritchie, gościa odpowiadającego za Przekręt czy Porachunki. Może macie lepszą propozycję. No i to tyle. Dajcie znać oczywiście, jak wam się podobało. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.